Cześć, witajcie na kanale Tata Gotuje. Dziś pokażę Wam, jak przygotować mega orzeźwiającą lemoniadę. Do jej przygotowania będziemy potrzebowali kilka łyżek cukru, jedną cytrynę i jedną limonkę, kilka gałązek świeżej mięty oraz kostki lodu. Najpierw wyciskamy sok z cytryny, następnie sok z limonki. Staramy się zrobić to bardzo dokładnie. Pozostały na sicie miąższ lekko przecieramy łyżką. On również jest mile widziany w naszym napoju. Następnie do soku dodajemy 2 łyżki cukru i mieszamy, aż cukier się rozpuści. Powstanie nam pyszny cytrusowy syrop. Następnie do moździerza przekładamy liście mięty z około 4-5 gałązek. Jeśli nie macie moździerza, możecie użyć zwykłej miski i łyżki. Chodzi o to, aby liście rozetrzeć z cukrem. A zatem, gdy mięta znajduje się w moździerzu, dodajemy 2 kolejne łyżki cukru i ucieramy. Powstałą pastę miętową przekładamy do naszego syropu. Wszystkie składniki ze sobą łączymy. Tak powstały miętowo-cytrusowy syrop wystarczy nam na przygotowanie około 2 litrów lemoniady. Jest ona lekko słodka i bardzo orzeźwiająca. Jeśli lubicie trochę słodsze napoje, możecie dodać trochę więcej cukru. Do dzbanka przekładamy lód, wlewamy nasz syrop i zalewamy wodą. Moim zdaniem najbardziej pasuje woda lekko gazowana. Teraz wystarczy już tylko zamieszać. Plasterek cytryny, gałązka mięty i gotowe. Jest to świetny i orzeźwiający napój na upalne dni.
Serdecznie zapraszam Was na mój kanał. Tam każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie.